Lubań, miasto, ludzie i droga to tytuł konferencji, która odbędzie się w najbliższą sobotę dziewiętnastego stycznia o godzinie dwunastej w Lubańskim Centrum Historycznym.
Łużyckie Centrum Rozwoju oraz Lubańskie Centrum Historyczne zaprasza na konferencję historyczną pod tytułem Lubań, miasto, ludzie i droga. Skąd taki temat i czego będzie dotyczyła ta konferencja? Temat nawiązuje do położenia Lubania przy jednym z najważniejszych szlaków komunikacyjnych Europy, przy tak zwanej Drodze Królewskiej, po łacinie Via Regia. Zadziwiające jest to, ale to właśnie mieszkaniec Lubania w osiemnastym wieku jako pierwszy posłużył się tym terminem. On jako pierwszy nazwał drogę wiodącą od Frankfurtu aż po Lwów mianem królewskiej, określił mianem królewskiej. Droga ta wywarła ogromny wpływ na losy Lubania. I chcielibyśmy w czasie tej konferencji pokazać mieszkańcom tego regionu, tego subregionu, interakcję pomiędzy ludźmi, pomiędzy miastem i pomiędzy szeroko rozumianym ruchem na tej drodze, który odbywał się na przestrzeni wieków. Sześciu prelegentów przedstawi bardzo ciekawy materiał, do tej pory nigdzie nie publikowany, oparty na własnych autorskich badaniach. Wydarzenie bardzo ciekawe. Temat, jeśli chodzi o nasz region, w sumie na konferencjach jeszcze nie poruszany. Do tej pory w zasadzie nie pojawiła się żadna publikacja, która szerzej traktowałaby o wpływie tej drogi na losy naszego miasta, czy też naszego regionu. Niemcy już mają taką publikację i myślę, że ta konferencja zapoczątkuje serię badań nad tym problemem i w niedalekiej przyszłości ukaże się nawet jakaś konkretna książka, być może nawet o takim tytule. Konferencja odbędzie się w sobotę dziewiętnastego stycznia o godzinie dwunastej. Sześciu prelegentów, każdy wypełni około pół godziny czasu, stąd też nie będzie ona trwała zbyt długo. Zresztą nie chcemy zamęczać słuchaczy. Ludzie mają swoją wytrzymałość, jeśli chodzi o odbiór informacji, yy, szczególnie tych, które ocierają się o, o naukę lub mają charakter naukowy. Stąd też myślę, że w bardzo takiej treściwej formie, yy, ale jednocześnie bogatej zostanie zaprezentowany ten materiał.